Dzień dobry, dzisiaj Farmer w ramach konkursu Innowacyjny Farmer 2024 zawitał do województwa warmińsko-mazurskiego. Jesteśmy w gospodarstwie Szkotowo. To tutaj ziemniak jest w roli głównej. Zresztą sami zobaczcie, jakie innowacyjne rozwiązania są jeszcze tutaj praktykowane.
Gospodarstwo Rolne Szkotowo, Paulina, Agnieszka, prowadzimy wspólnie gospodarstwo rolne. Naszą taką podstawową produkcją to jest produkcja ziemniaka, sadzeniaka. Wprowadzamy tutaj wiele innowacji w nasze gospodarstwo, bo zależy nam, aby produkować ziemniaki najwyższej jakości, bo produkujemy najwyższe klasy materiałów sadzeniakowych. Zależy nam na najlepszej zdrowotności tych ziemniaków, ale przede wszystkim też na plonie. Stosujemy przede wszystkim sadzenie na zagony, to jest bardzo nowoczesna technologia sadzenia ziemniaków. Precyzyjne nawadnianie, gdzie razem z firmą Wasat i wprowadzonym programem stosujemy precyzyjnie ilość nawodnień na naszym polu, nawozów oraz środków ochrony roślin.
W gospodarstwie zajmujemy się też certyfikacją Global Gap, GRASP. My też prowadzimy też zintegrowaną produkcję roślinną. Stosujemy systemy mapowania pól, GPS-y w gospodarstwie. Staramy się dbać o środowisko jak najlepiej. Stosujemy również oborniki, biopreparaty, dużo biologii, doglebowo i dolistnie.
Dużo biologii.
Zainwestowaliśmy w najnowszą technologię, w najnowsze sadzarki, kombajny, odkamieniacze, bo chcemy, żeby nasza produkcja była na najwyższym poziomie.
Nasze maszyny prowadzą GPS-y, czyli wszystko odgórnie. U nas w gospodarstwie właściwie możemy zarządzać z telefonu. Takie jest innowacyjne gospodarstwo Szkotowo.
Agnieszka Tołłoczko-Wróbel wraz z córką Pauliną gospodarują na 1200 hektarach, a powierzchnia pod ziemniaka zajmuje 220, to ten gatunek jest w centrum uwagi. Poczynając od licznych inwestycji. Najnowszą jest zakupiony w tym roku system nawadniania. To deszczownia mostowa Pivot, która również jest zarządzana w inteligentny sposób. Zresztą całe gospodarstwo korzysta z usług rolnictwa precyzyjnego.
Na podstawie teledetekcji, analizy wskaźników kondycji roślin, lokalnych warunków wilgotnościowych i topograficznych przygotowywane są mapy aplikacyjne dla precyzyjnego dawkowania nawozów, środków ochrony roślin czy wskazówki dotyczące właśnie nawadniania. W ten sposób można ustrzec się przed suszą. Rolniczka posiłkuje się tutaj wodą z własnych stawów. Bazą do produkcji ziemniaka jest sprzęt firmy Grimme, a w wypadku ciągników marka John Deere. Zresztą w gospodarstwie widać inwestycje w park maszyn, dzięki czemu też można było pokusić się o zwiększenie odległości między ścieżkami technologicznymi. To też maszyny do uprawy bezorkowej, precyzji siewu i sadzenia. Tutaj korzysta się z innowacyjnej technologii sadzenia zagonowego i podania nawozu bezpośrednio w redlinę. Gospodarstwo nie tylko posiada odpowiednie certyfikaty do produkcji ziemniaka, ale uczestniczy w systemie integrowanej produkcji, zrównoważonego rolnictwa czy rolnictwa węglowego. Rolniczka inwestuje też w bazę magazynową, bardzo chętnie dzieli się swoją wiedzą i doświadczeniami. To wszystko z gospodarstwa w Szkotowie, które zajmuje się przede wszystkim produkcją ziemniaka. Rozwiązanie konkursu Innowacyjny Farmer nastąpi 19 listopada podczas naszej konferencji Narodowe Wyzwania w Rolnictwie. Do zobaczenia!